Jak pani dwa dni temu. W naszym kraju Komunię miała siostra w Szanghaju.
No jak coś, bo nie odbierałaś, to problem nie ma.
Właśnie to jest tak, przewodnicząca rady, tak.
Teraz to mam dwa. No ja bym chciała podpisane uchwały.
Co?
Ja listy nie podpisałam.
No już, już, już.
Dzień dobry.
Przepraszam.
Yy, zaraz zobaczymy. Wszyscy mają gdzie siedzieć, czy mam dostawiać krzesełko?
Nie wiemy, ale chyba chyba tak.
Dwa siedem osiem, trzy dziewięć dziewięć, jeden cztery pięć, ok. Nie ma rozbicia.
Może drugiej strony.
Dobra, tu już mamy. Czyli tak, kto, kto jest kim w tym momencie? Tak?
Spółka będziemy na przewodniczącego wybierać.
No, tak, tak, oczywiście. Tak, tak, tak.
Chiński ochotnik.
Jak, jakby poznaję pana. Jakby poznaję pana.
Bardzo się cieszę, dziękuję. Debiut niestety, więc.
Przepraszam.
Już możemy, Kasiu, już możemy zaczynać, prawda?
Tak, mamy pół do.
Pół do.
Możemy zacząć.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa na dzisiejszym nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu spółki Trakcja, spółka akcyjna z siedzibą w Warszawie. I uprzejmie informuję, że zgromadzenie odbywa się w trybie artykułu trzysta dziewięćdziesiąt osiem i trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć paragraf jeden Kodeksu Spółek Handlowych w związku z artykułem czterysta dwa z indeksem jeden i czterysta dwa z indeksem dwa K S H oraz artykułu osiem ustęp dwa i artykułu dziesięć Statutu spółki. <clears throat> I proponowany jest następujący porządek obrad.
Otwarcie nadzwyczajnego walnego zgromadzenia, wybór przewodniczącego nadzwyczajnego walnego zgromadzenia, stwierdzenie prawidłowości zwołania nadzwyczajnego walnego zgromadzenia i jego zdolności do podejmowania uchwał, przyjęcie porządku obrad. Punkt piąty. Powzięcie uchwały w sprawie zmiany statutu Trakcja Spółka Akcyjna. Punkt szósty. Powzięcie uchwały w sprawie zmiany polityki wynagrodzeń dla członków zarządu oraz Rady Nadzorczej Trakcja Spółka Akcyjna. I punkt siódmy. Zamknięcie obrad nadzwyczajnego walnego zgromadzenia spółki. W związku z tym proponuję, <clears throat> abyśmy przystąpili do głosowania nad uchwałą numer jeden, to jest uchwałą w sprawie wyboru przewodniczącego Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia. <clears throat> I na podstawie artykułu czterysta dziewięć, paragraf jeden K S H proponuję, aby w ramach tego głosowania przewodniczącym Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia był pan Paweł Cyganik.
Ja wyrażam zgodę. Nie tej funkcji.
Dziękuję. W takim razie proponuję do przystąpienia do tego wyboru. I tak jak wskazałam, na podstawie czterysta dziewięć, paragraf jeden K S H postanawia wybrać na przewodniczącego Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia spółki Pawła Cyganika. Proszę bardzo o przystąpienie do głosowania. Dziękuję. Za trzysta cztery miliony sto trzydzieści dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt jeden głosów, to jest sto procent. W związku z tym uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę bardzo. Proszę uprzejmie, panie przewodniczący.
Dziękuję. Okej. Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękuję bardzo za wybór. W kwestiach formalnych tutaj jest lista obecności wszystkich akcjonariuszy obecnych na dzisiejszym nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu.
Piszę od razu, jest do wglądu, jakby ktoś z Państwa chciał zobaczyć, to zapraszam, tutaj na stole będzie leżała. I płynnie przechodząc może od razu do porządku obrad i kolejnych punktów tego porządku obrad. To po pierwsze, zgodnie z punktem dwa i trzy porządku obrad chciałbym potwierdzić, że niniejsze walne zgromadzenie zostało zwołane w trybie odpowiednich przepisów K S H. Informacja na temat tego walnego zgromadzenia została opublikowana raportem trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tym samym chciałem potwierdzić, że niniejsze walne zgromadzenie zostało zwołane w sposób prawidłowy. Obecnych jest reprezentowany kapitał dziewięćdziesiąt przecinek trzydzieści dziewięć procent kapitału zakładowego spółki, co stanowi dokładnie trzysta cztery miliony sto trzydzieści dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt jeden akcje i tyle samo głosów. Stąd też możemy procedować dalej. Tutaj się zresztą te akcje wyświetlają. Jest obecnych i reprezentowanych dwóch akcjonariuszy. Stąd też proponowałbym, żeby od razu przejść do głosowania nad następną uchwałą, to jest przyjęcie porządku obrad. On został już odczytany. Ja też może takim pewnym zwyczajem w spółkach giełdowych nie czyta się tych uchwał, bo one są opublikowane, były publikowane raportem bieżącym, więc jeżeli Państwo nie macie nic przeciwko, rozglądam się po sali, to też nie będę, pozwolę sobie nie czytać tych uchwał, chyba że będą jakieś zmiany, no to wtedy do tego oczywiście będziemy się odnosić. Ale w, też uchwała numer dwa w sprawie przyjęcia porządku obrad była opublikowana i tę, tę treść uchwały prosiłbym teraz o poddanie pod głosowanie i głosowanie za przyjęciem lub nie uchwały numer dwa w sprawie przyjęcia porządku obrad dzisiejszego nadzwyczajnego zgromadzenia spółki Trakcja. Bardzo proszę o głosowanie. Jak tutaj widać po mojej prawej stronie, yy, głosowanie się zakończyło. Wszyscy obecni akcjonariusze, czyli sto procent, głosowało za. Tym samym porządek obrad został przyjęty. Zgodnie z tym porządkiem obrad yy, następny punkt to jest uchwała w sprawie zmiany statutu spółki Trakcja S A. Yy, uchwała numer trzy też została opublikowana. Tak naprawdę sprowadza ona się do tego, że przyjmuje się nowy, nową treść statutu Trakcja Spółka Akcyjna przez przyjęcie tego tekstu jednolitego, który jest również treścią tej uchwały. Jeżeli nie ma żadnych uwag, pytań, głosów w sali, to prosiłbym zatem o głosowanie nad uchwałą numer trzy w sprawie zmiany statutu spółki Trakcja S A.
Dziękuję bardzo za głosowanie. Ta uchwała również została podjęta przez sto procent głosów obecnych na dzisiejszym nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu. Stąd też płynnie proponowałbym, żeby przejść do punktu sześć porządku obrad w sprawie kolejnej uchwały. To jest uchwała w sprawie zmiany polityki wynagrodzeń dla członków zarządu i Rady Nadzorczej. Uchwała numer cztery również, jak poprzednie uchwały, została opublikowana raportem bieżącym wspomnianym przeze mnie wcześniej. Pytanie zatem, czy jakieś są propozycje zmian, pytania co do tej treści uchwały. Nie widzę, stąd też prosiłbym również o głosowanie nad przyjęciem lub odrzuceniem uchwały numer cztery w sprawie zmiany polityki wynagrodzeń dla członków zarządu oraz Rady Nadzorczej Trakcja S A. Bardzo dziękuję za głosowanie. Również chciałem potwierdzić, że ta uchwała numer cztery została przyjęta przez sto procent obecnych głosów. Czy jakieś są pytania z sali, jeszcze dodatkowe wnioski? Nie widzę. Stąd też chciałem potwierdzić, że wobec wyczerpania porządku obrad dzisiejsze nadzwyczajne walne zgromadzenie uważam za zamknięte. Bardzo Państwu dziękuję za obecność i za sprawne przeprowadzenie. Numery rekordu?
I protokół. Proszę bardzo.
Dobra, ja muszę teraz popodpisywać wszystko.
Tak, Pani Przewodnicząca też tutaj
Tak. To przerwa.
Pierwsze po prostu.